No.
No to akurat w sumie prawda. Ja też na początku się tak modliłam, a potem no przestałam.
U mnie to tak wyglądało, że ja, wiesz, na internecie się wczytałem w różne tematy i sobie zdałem sprawę, że diabeł istnieje. Że tutaj trochę rządzi światem diabeł, co nie? I skoro jest diabeł, musi być też Bóg, co nie? Tak na logikę sobie to wziąłem. I zacząłem Biblię czytać i się nawróciłem.
No tak.
A skąd wiedziałem, że jest diabeł? No kurde, wiesz. Widziałaś Doja Cat na przykład, jakie filmiki nagrywa, jakie teledyski ma?
No. No.
A no to akurat prawda, w sensie no nie wiem.
No właśnie, Lil Nas X, co on robi w ogóle w piekle, jakieś filmiki nagrywa, słuchaj. To jest, oni się sprze- Ten taki murzyn, ten gejuch, co nie?
Kto? A no, no.
Ten raper, no. Słuchaj, oni się sprzedali diabłu za sławę i za kasę, co nie? Tak to działa.
No. Ej, ale nie, no to w sumie dobrze, że się nawróciłeś. Mega dobrze dla ciebie.
Słuchaj, fajnie, a powiem ci, w moim wieku mało kto wierzy, mało kto chce wierzyć. W waszym wieku to jeszcze jest takie w miarę powszechne.
A no
Ale nie odchodźcie od wiary nigdy, dziewczyny, co nie? Bo wiem, że będzie kusiło potem odejść od wiary. Każdego kusi potem.
No.
Bo jakby ja chodzę do kościoła, a nie wierzę w Boga, nie wierzę, że on w ogóle istniał.
Czyli jedna koleżanka wierząca, druga nie za bardzo, tak?
Bo
Tak.
znaczy ja chodzę do kościoła z musu.
Ona chodzi z musu, a ja chodzę, no dlatego, że no chodzę, no po prostu wierzę, no tak.
Że wiesz. Wierzysz, amen, amen. I wiesz, ja chodziłem tak samo kiedyś z przymusu do kościoła, prawda?
No.
Stałem zawsze na zewnątrz, gdzie było fajnie, wiesz, na świeżym powietrzu, ale nic nie słyszałem z mszy nawet. Ale patrz, jak sobie zdałem sprawę, że faktycznie coś, coś, coś jest na rzeczy, że diabeł istnieje też, diabeł chce ludzi do piekła sprowadzić. Jak ty na przykład się złościsz na koleżankę, czy wyzywasz kogoś, to, to diabeł się manifestuje wtedy, co nie?
A tak.
Więc skoro jest diabeł, skoro jest to zło, musi być też dobro, a Bóg jest dobry i Bóg nas stworzył, prawda?
Mhm.
Bo patrz, nie powstaliśmy też z niczego, nie powstaliśmy <laughs> z małpy czy z ewolucji, no bo to jest niemożliwe, jak zmieniać gatunki, skąd dusza wtedy pochodzi. Co to mu da, że powie dziesięć razy Ojcze Nasz? Co on z tego ma? Lepiej chyba mu jest, jeżeli powiesz mu jakieś swoje słowa, jakieś swoje uczucia, z czym się zmagasz.
No.
No to akurat w sumie prawda. Ja też na początku się tak modliłam, a potem no przestałam.
No właśnie, ma to sens. Ma to sens przecież. I wtedy czujesz, że twoje modlitwy są wysłuchane, że mogłaś wszystko Bogu powiedzieć, a nie, że trzymasz się jakiegoś skryptu, bo tak ci Kościół nakazał. No, no bo wcześniej żyłem bez Boga i No wiesz, życie nie miało sensu w sumie. Niby byłem szczęśliwy czasami, a potem miałem dołki i no nie wiedziałem w sumie, po co żyję. Nie wiedziałem, skąd się wziąłem w ogóle na ziemi. Nie wiedziałem, po co to wszystko. Wszystko takie było dziwne. No teraz, słuchaj, zacząłem Biblię czytać i wszystkie moje pytania zostały odpowiedziane. To jest... Ta książka jest piękna. Czytałaś kiedyś?
Y, Nie, ale jestem dosłownym przeciwieństwem ciebie, ze względu na to, że pochodzę ogólnie kiedyś moja rodzina była wierząca bardzo.
No.
Tak ogólnie komu- komunię świętą miałam, chrzest też, ale ja sama z siebie przestałam wierzyć w Boga.
Okej.
Jak już dorosłam do takiego wieku, że ogarniam, co się dzieje, jak działa życie.
A jak działa życie? Powiedz mi. Może się nauczę czegoś.
No <laughs> Jezus, bez przesady, no w sensie po prostu wiem, jak wszystko działa i jestem osobą niewierzącą i nie wierzę w jakiegoś Boga i w ogóle.
Dobra, a wiesz, w którym roku jesteśmy?
No,
Jest dwa tysiące dwudziesty czwarty. A od którego zdarzenia odliczamy to wydarzenie?
no, tak
E, nasz rok. Od którego zdarzenia odliczamy?
w sensie?
No bo odliczamy dwa tysiące lat od, od czego?
No niby od chyba narodzin Jezusa czy coś takiego.
No? Tak. Narodzin Jezusa. I słuchaj, cały świat według tego odlicza. To nie uważasz, że to musiało być najważniejsze wydarzenie w dziejów świata? Ludzie sprzedają się dla diabła nawet, nie sprzedają duszę.
Ja wiem, że tak, ja wiem, że są takie rytuały. Sama kiedyś sprzedała, sprzedałam niby, wiesz, sprzedałam duszę szatanowi, jak to można powiedzieć.
Co? Czekaj, czekaj, musisz mi opowiedzieć, bo to mnie zaciekawiło, co się stało.
No, kiedyś sama w sensie odprawiałam jakieś różne rytuały,
O nie.
jakoś tak wyszło, ale
A kiedy to było?
nie wiem, z półtorej roku temu, może dwa.
A co, co cię skłoniło, żeby, żeby to zrobić?
Stwierdziłam, że po prostu na pewno Bóg nie istnieje, więc może spróbujemy coś odmiennego. Takie coś, taka gadka się pojawiła w mojej głowie i jakoś tak wyszło.
Jesus Christ loves you. What do you...
I know.
Yeah, you know? You're a believer, yeah?
Yeah. I'm Christian. Orthodox.
Oh, that's nice. Yeah, Orthodox is... It has a good vibe to it. Yeah. I- I've been to this nice church in Italy. It was very beautiful.
Yeah.
How about your friend?
She's Orthodox too.
Nice. Hey, that's great. But are you like actually believers or do you just like sometimes go like to the church?
Are you? The thing is, uh, I don't go to Catholic churches, and the next Orthodox church is miles away.
Okay. Yeah, I get that. That's kind of bad. Yeah, that you can't go there. Uh, but Don't let that uh, stop your faith, you know? Because you can always, you know, pray at home, read your Bible, have a relationship with God.
No, no, no. I Exactly. She said that she starts with Heavenly Father and then she talks to him as if it was her best friend.
Nice, nice, yeah.
I do that too. I just tell him about my day, how it was.
Yeah, and Jesus Christ is our mediator. So, you know, we say in Jesus' name we pray. And and we pray through the Spirit because all of us have the Holy Spirit.
Yeah.
So we pray through him and he helps us communicate better with with God.
Since the day that um, her friend took her hair, she had like dreams, like really weird dreams, and those became true. And every time she talks about it, she gets like um, red things on her arm.
Yeah. Well, you know what the issue is?
Yeah.
Like, I don't know what your friend is, or if she's a witch, or if she's something similar, New Age, but look, you're a believer, you said, right? You're Orthodox Christian. So you have the Holy Spirit in you.
Mhm.
You're you have like a part of God in you. You know, because you have Jesus in you, you you have authority in the Spirit. So the demons are here and Jesus is here. You know, the, Jesus, he defeated the demons, right? So you're on the winning side. You don't have to be scared of demons. You have authority. You can say, demon, in the name of Jesus, go out or leave me. And they have to go. You you have the power, okay? So don't be scared and don't don't let people say that to you.